Podobnie jak w przypadku ostatnio omawianego Witch, historia Winx Club zaczyna się we Włoszech w głowie Iginio Straffiego, rysownik komiksów i animator z pasją do tworzenia. W latach 90. Straffi pracował w branży animacji, ale zauważył lukę na rynku. Większość kreskówek akcji skupiała się na męskich bohaterach: Superman, Batman, He-Man. W 2011 roku w wywiadzie dla New York Times powiedział: Chciałem stworzyć serial, który pokaże, że dziewczyny mogą być odważne, niezależne i walczyć o swoje marzenia, a przy tym mieć frajdę z mody oraz przyjaźni. Straffi czerpał inspiracje z japońskich anime w stylu Magical Girl, takich jak Sailor Moon czy Cardcaptor Sakura, które łączyły magię z emocjonalnymi historiami. Dodał do tego wpływy zachodnie. Popularność Harry'ego Pottera pokazała, że dzieci uwielbiają magiczne szkoły i epickie przygody. Kluczowe były też włoskie komiksy, jak te od Sergio Bonellego, które Straffi czytał w młodości. W efekcie powstała unikalna mieszanka: lekki anime styl, nastoletnie dramaty i baśniowy klimat. W 1995 roku Straffi założył studio Rainbow SPA w Loreto z budżetem 100 tysięcy dolarów i zespołem zaledwie 30 osób. Pierwszym krokiem z Winx Club był odcinek pilotażowy Magic Bloom. Pokazywał Bloom, Saszę, Tecnę i Lisę w bardziej tradycyjnych strojach. Animacja była prosta, a postacie wyglądały jak klony japońskich bohaterek. Straffi był rozczarowany. W 2016 roku w rozmowie z Variety przyznał: pilot wyglądał jak tania kopia anime. To był dla mnie moment kryzysu. Wiedziałem, że muszę stworzyć coś świeżego. Po testach z widownią Straffi przeprojektował postacie, dając im modny, nastoletni wygląd. Obcisłe topy, błyszczące skrzydła i wyraziste fryzury. Postawił na dynamiczne transformacje, które miały być wizytówką serialu. Włoska telewizja publiczna Rai Fiction sfinansowała 25% produkcji, a resztę pokryły fundusze Rainbow i zagraniczni inwestorzy. Premiera pierwszego odcinka miała miejsce 28 stycznia 2004 roku na kanale Rai 2 we Włoszech, a kreskówka szybko zdobyła popularność. Nie obyło się jednak bez problemów. Tak jak w odcinku Witch, tak tutaj opowiem o pozwie Disneya w stronę twórców Winx, lecz tym razem będzie omówiony dokładniej. W 2004 roku, niedługo po premierze Winx Club na włoskim kanale Rai 2, Walt Disney Company złożyło pozew przeciwko Rainbow SPA, twierdząc, że kreskówka jest plagiatem ich komiksowej serii Witch. Ten spór był jednym z kluczowych momentów w początkowej historii Winx Club i miał potencjalnie ogromny wpływ na przyszłość marki. Witch i Winx Club dzieliły pewne podobieństwa. Obie skierowane były do podobnej grupy odbiorców, głównie dziewcząt w wieku 8-14, obie rozgrywały się w fantastycznych światach, a ich bohaterki używały magii i przechodziły efektowne transformacje. Twórca Winx Club i założyciel Rainbow SPA Iginio Straffi rozpoczął pracę nad swoim serialem w 1999 roku, kiedy tworzył pilotażowy odcinek Magic Bloom. Po niezadowalających testach widowni przeprojektował postacie i świat, a pełna produkcja ruszyła w 2002 roku. Premiera Winx Club w styczniu 2004 Roku zbiegła się z rosnącą popularnością Witch. To skłoniło Disneya do podejrzeń o plagiat. Disney argumentował, że Winx Club kopiuje kluczowe elementy Witch, takie jak motyw grupy nastoletnich dziewcząt z magicznymi mocami, ich transformację oraz walkę dobra ze złem w fantastycznym uniwersum. W szczególności Disney wskazał na podobieństwa w strukturze fabularnej i projektach postaci. Pozew został złożony w 2004 roku w sądzie we Włoszech, gdzie obie firmy miały swoje siedziby. Disney domagał się zaprzestania emisji Winx Club, wycofania produktów związanych z marką oraz odszkodowania za rzekome straty wizerunkowe i finansowe. Argument Disneya opierał się na twierdzeniu, że Rainbow SPA świadomie wykorzystało sukces Witch, by stworzyć konkurencyjny produkt. W odpowiedzi Rainbow i Straffi przedstawili dowody na to, że prace nad Winx Club rozpoczęły się w 1999, czyli na 2 lata przed debiutem Witch w 2001. Kluczowym elementem obrony był pilotażowy odcinek Magic Bloom, który choć nigdy nie został wyemitowany oficjalnie, został ukończony w 2001 i zawierał podstawowe założenia fabularne oraz projekty postaci. Straffi w swojej obronie podkreślał, że inspiracje dla Winx Club pochodziły z japońskich anime w stylu Magical Girl oraz zachodnich trendów, takich jak popularność Harry'ego Pottera. W wywiadzie dla włoskiego magazynu Straffi żartobliwie skomentował spór, mówiąc: "Być jednym z najbardziej znienawidzonych ludzi Disneya to ciekawe uczucie, ale przynajmniej wiem, że zwróciliśmy ich uwagę." Rainbow dostarczyło całą dokumentację, w tym szkice koncepcyjne oraz notatki produkcyjne z lat 99-2001, które potwierdziły, że Winx Club był oryginalnym projektem rozwijanym niezależnie od Witch. Sąd rozpatrzył sprawę, analizując zarówno chronologię tworzenia obu projektów, jak i różnice w ich treści. Winx Club skupiał się na indywidualnych transformacjach wróżek i bardziej baśniowym świecie magicznego wymiaru, podczas gdy Witch miał mroczniejszy ton. Sędziowie uznali, że podobieństwa między serialami są powierzchowne i wynikają z popularnych tropów gatunku Magical Girl, a nie z bezpośredniego kopiowania. W rezultacie pozew Disneya został oddalony, a Rainbow mogło kontynuować produkcję i dystrybucję Winx Club. Wygrana w sporze sądowym była kluczowa dla Rainbow SPA, które w 2004 roku było jeszcze stosunkowo małym studiem z ograniczonymi zasobami. Przegrana mogłaby doprowadzić do bankructwa firmy lub zmusić ją do zmiany koncepcji serialu, co prawdopodobnie zahamowałoby rozwój marki. Zamiast tego zwycięstwo pozwoliło na dalszą ekspansję Winx Club na rynki międzynarodowe. Spór z Disneyem miał też pozytywny efekt marketingowy. Kontrowersje przyciągnęły uwagę mediów, co zwiększyło zainteresowanie Winx Club wśród widzów i dystrybutorów. W 2005 roku kreskówka była już emitowana w ponad 50 krajach, a Rainbow podpisało umowy na merchandising, w tym na zabawki i magazyny. Z perspektywy Disneya porażka w sądzie była drobnym ciosem wizerunkowym, ale nie wpłynęła znacząco na popularność Witch, które swoją drogą również odniosło sukces jako komiks i serial animowany, choć na mniejszą skalę niż Winx Club. Spór z 2004 Roku był jednym z wielu przykładów, w których Disney jako gigant rozrywkowy podejmował działania prawne przeciwko mniejszym konkurentom, podejrzewając ich o naruszenie własności intelektualnej. Jednak w przypadku Winx Club Disney nie miał mocnych podstaw, ponieważ Rainbow mogło udokumentować wcześniejsze prace nad serialem. Winx Club miał wszystko, by podbić świat, ale o co w ogóle chodzi w tej kreskówce? Winx Club to historia o magii, przyjaźni i dorastaniu. Główną bohaterką jest Bloom, 16-letnia dziewczyna z Ziemi, która pewnego dnia odkrywa, że ma magiczne moce. Ratując czarodziejkę z planety Solaria Stellę, dowiaduje się, że jest wróżką. Stella zabiera ją do Alfei, magicznej szkoły w innym wymiarze, gdzie Bloom poznaje Florę, Musę, Teknę i Leilę, później Aishę. Razem tworzą klub Winx, grupę przyjaciółek, które uczą się magii i walczą ze złem. W pierwszym sezonie ich wrogami są Trix, trzy wiedźmy z chmurnej wieży, które chcą zdobyć smoczy płomień, czyli potężną moc ukrytą w Bloom. Z każdym sezonem stawka rośnie. Od Lorda Darkara przez Valtora po czarodziejów Czarnego Kręgu. Każdy sezon wprowadza nową transformację, jak Charmix, Enchantix, Believix czy Sirenix, które dają Winx nowe moce i efektowne stroje. Fabuła łączy akcje z nastoletnimi tematami: przyjaźń, romanse czy odkrywanie siebie. Bloom szuka odpowiedzi na pytanie o swoje pochodzenie, które okazuje się kluczowe dla losów magicznego wymiaru. Kreskówka ma prostą, ale wciągającą strukturę. Każda bohaterka ma unikalną osobowość, a ich relacje napędzają historię. No dobra, ale jak Winx stały się globalnym fenomenem? Winx Club to nie tylko kreskówka, to imperium warte grube miliony. Od debiutu w 2004 kreskówka trafiła do ponad 150 krajów, od USA po Japonię, Australię czy Rosję. W 2012 roku Nickelodeon podał, że Winx Club oglądało 38,5 miliona widzów miesięcznie na całym świecie. W samych Włoszech pierwszy sezon miał 18% udziału w rynku telewizyjnym wśród dzieci. W Polsce kreskówka pojawiła się na Zigzapie, Teletoon Plus i Nickelodeon, stając się hitem wśród dzieci oraz nastolatków. W 2011 roku Viacom, czyli właściciel Nickelodeon, kupił 30% udziałów Rainbow SPA za 62 miliony euro, inwestując kolejne 100 milionów dolarów w globalną kampanię marketingową. Powstały setki produktów: lalki od Jakks Pacific, ubrania, plecaki, kosmetyki, a nawet płatki śniadaniowe. W 2007 roku w Wielkiej Brytanii zabawki Winx wyprzedawały się szybciej, niż trafiały na półki. Gry wideo też były niezłym hitem. Tytuły jak Winx Club na PlayStation 2, Winx Club Join the Club na PSP czy Winx Club Mission Enchantix na Nintendo DS sprzedawały się w ogromnych ilościach. Choć nie były arcydziełami, fani uwielbiali wcielać się w swoje ulubione czarodziejki. Magazyny Winx Club to osobna historia. W Polsce ruszyły w 2006 roku, wydawane przez Media Serwis Zawada. Każdy numer zawierał komiksy, quizy, porady modowe czy dodatki, takie jak naklejki, bransoletki oraz minifigurki. Magazyn ukazywał się regularnie do 2020 roku, ale prawdopodobnie pandemia i spadek sprzedaży zakończyły jego historię. We Włoszech magazyn był jeszcze większym hitem, z nakładami sięgającymi 200 tysięcy egzemplarzy miesięcznie w szczytowym okresie. Komiksy Winx Club to kolejny filar marki. We Włoszech od 2004 roku wydano ponad 210 numerów, które często wprowadzały nowe historie niedostępne w serialu. Na przykład Roxy, wprowadzona w czwartym sezonie, miała w komiksach własne przygody jako pełnoprawna członkini Winx. W USA wydawnictwo Viz Media tłumaczyło wybrane numery, ale nigdy nie zdobyły tam popularności równej kreskówce. Muzyka też odegrała kluczową rolę. Koncerty Winx Power Show w Europie przyciągały tysiące dzieci. W 2008 roku w Mediolanie bilety na musical wyprzedano w 48 godzin. Winx Club było wszędzie, od szkolnych zeszytów po reklamy w telewizji, ale nie każdy był nimi zachwycony. Czas spojrzeć, co ludzie naprawdę myśleli o Winx. Winx Club zdobyło serca fanów dzięki wyrazistym postaciom i przesłaniu o sile dziewczyn. Każda czarodziejka miała coś do zaoferowania. Paola Dubini w artykule dla New York Times z 2007 roku pisała: zdefiniowane osobowości wróżek sprawiają, że są dostępne zarówno dla dzieci, jak i rodziców, którzy widzą w nich odbicie własnych pociech. Na Common Sense Media serial dostał 3 na 5 gwiazdek, chwalony za pomysłową historię i odważne bohaterki, choć krytykowano wyidealizowane sylwetki i nadmierną koncentrację na modzie. Fani na forach jak Winx Club Wiki czy Reddit uwielbiali serial za emocjonalne wątki, jak relacja Bloom z rodzicami czy walka Layli z żalem po stracie Nabu. Transformacje, zwłaszcza Enchantix, stały się ikoniczne, ale z czasem pojawiły się problemy. Po czwartym sezonie fani zaczęli narzekać na spadek jakości. Wprowadzenie Roxy i nowych transformacji jak Believix dzieliło widzów. Niektórzy uważali, że kreskówka staje się zbyt komercyjna. Współpraca z Nickelodeon w 2011 roku przyniosła wyższy budżet, ale i zmiany w animacji. Postacie straciły szczegółowość, a kolory stały się jaskrawsze, co miało przyciągnąć młodszych widzów. Na Reddicie w 2019 roku wysoko oceniany komentarz: Stare Winx miały duszę i głębię. Nowe sezony to tylko pretekst do sprzedaży zabawek. Francesco Artibani w 2019 roku na Twitterze: modele postaci uproszczono, by młodsi widzowie mogli się z nimi utożsamić. Fani muszą być szanowani, ale każda kreskówka wymaga odświeżenia. To nie przekonało wszystkich. Wielu fanów uważało, że kreskówka porzuciła dojrzałe wątki, jak trauma Bloom czy konflikty w zespole, na rzecz prostych historyjek dla przedszkolaków. Iginio Straffi w 2019 roku na Licensing Expo w Las Vegas tłumaczył zmiany: Standardowy odbiorca Winx się zmienił. Kiedyś były to dzieci 8-12 lat, teraz to czterolatki, które wolą proste animacje od seriali live action. Ta decyzja, choć logiczna z biznesowego punktu widzenia, rozczarowała starszych fanów, którzy dorastali z bardziej złożonymi historiami. A co z filmami i spin-offami? Czy one uratowały markę? Winx Club to nie tylko serial, to cała franczyza. Zacznijmy od filmów. W 2007 roku Rainbow wypuściło Klub Winx Tajemnica Zaginionego Królestwa, pełnometrażową animację 3D. Film opowiadał o walce Bloom z pradawnym złem oraz o poszukiwaniu jej rodziców. Zarobił 18 milionów dolarów w kinach oraz był chwalony za wizualia, ale fani narzekali na prostą fabułę. W 2010 roku pojawił się Winx Club Magiczna Przygoda, który skupiał się na konflikcie Bloom ze Skyem i walce z Trix. Ten film też był ładny, ale krytykowano go za brak emocjonalnej głębi. Ostatni film Winx Club Tajemnica Morskich Głębin z 2014 roku. Wprowadzał transformację Sirenix w 3D. Choć wizualnie imponujący, miał najsłabsze recenzje. Na IMDb Ma tylko 5,6 na 10. Fani na forach pisali, że filmy bardziej przypominały długie odcinki niż epickie historie. W 2010 roku Rainbow stworzyło Pop Pixie, serial dla młodszych dzieci o małych wróżkach w cukierkowym świecie Pixieville. Kreskówka miała 52 odcinki i była hitem wśród przedszkolaków, ale fani Winx uważali go za zbyt infantylny. Większe nadzieje wiązano ze światem Winx z 2016, spin-offem na Netflixie. W tej kreskówce Winx były tajnymi agentkami, które poszukiwały utalentowanych dzieci na ziemi, walcząc z tajemniczym złodziejem talentów. Styl animacji przypominał bardziej anime, a fabuła była dojrzalsza. Poruszała tematy jak presja społeczna czy odkrywanie siebie. Fani chwalili muzykę i projekty postaci, ale narzekali na brak powiązań z główną serią. Świat Winx zakończył się po drugim sezonie, a Straffi w 2018 roku potwierdził, że nie będzie kontynuacji z powodu wysokich kosztów. Największe kontrowersje wywołał serial aktorski Przeznaczenie Saga Winx na Netflixie. Miał być mroczniejszą wersją dla starszej widowni, inspirowaną Riverdale czy Chilling Adventures of Sabrina. Bloom, Stella, Musa, Aisha i Terra uczyły się w Alfei, ale świat był bardziej brutalny. Z morderstwami, zdradami i politycznymi intrygami. Serial zyskał popularność wśród nowej widowni, ale fani Winx byli wściekli. Krytykowano pominięcie Flory i Tekny czy zmiany etniczne w obsadzie. No i oczywiście odejście od baśniowego klimatu. Jednak Netflix anulował serial po drugim sezonie w listopadzie 2022 roku. Tłumaczyli to niską oglądalnością w porównaniu z kosztami produkcji. Showrunner Brian Young napisał na Instagramie: Jestem rozczarowany, ale też wdzięczny za szansę opowiedzenia tej historii. Fani zorganizowali petycję o trzeci sezon, ale zebrała tylko 10 tysięcy podpisów. Za mało, by przekonać Netflixa. Czy to oznacza koniec Winx? Sprawdźmy, jak marka sobie radzi. Czy Winx Club zostało anulowane? Odpowiedź brzmi nie. Kreskówka ma 8 sezonów, a ostatni, ósmy, zadebiutował w 2019 roku. Jednak dla wielu fanów złote czasy Winx skończyły się po czwartym sezonie. Sezon ósmy był krytykowany za infantylny ton, uproszczoną animację w Adobe Animate i totalnie kreskówkowe proporcje postaci przypominające My Little Pony. Fani pisali, to już nie Winx, tylko parodia dla przedszkolaków. Iginio Straffi w 2023 roku tłumaczył: musieliśmy dostosować się do nowej widowni. Dzieci wolą krótkie, dynamiczne historie i prostą animację, którą łatwiej oglądać na tabletach. Ta strategia pozwoliła marce przetrwać, ale kosztem starszych fanów, którzy tęsknią za epickimi wątkami. Zatem co słychać w 2025? W zasadzie dużo. Rainbow zapowiedziało reboot serii, określany jako sezon 9, który ma zadebiutować we wrześniu 2025 roku na Rai Kids we Włoszech oraz w październiku 2025 globalnie na Netflixie. To nie kontynuacja, lecz całkowity restart fabuły w animacji CGI, wyprodukowany przez Rainbow SPA, Rainbow CGI i Hampa Animation Studio. Z 26 odcinkami po 23 minuty i budżetem szacowanym na 1 milion dolarów na odcinek. Reboot ma być największym projektem Winx od lat. Oczywiście pomijając Netflixowe live action. Ma wrócić do korzeni. Fabuła restartuje historię, ignorując sezony 1-8, ale zachowuje klasyczne elementy. Alfea, Trix jako antagonistki i takie tam. Zwiastun z 2024 roku pokazany na YouTube i Instagramie Winx Club rozpoczyna się od Bloom na rowerze, nostalgicznego ukłonu do odcinka pierwszego z sezonu pierwszego. Pierwszy odbiór jest mieszany, ale pełen emocji. Fani chwalą płynną animację CGI inspirowaną filmami Winx i szczegółowe projekty strojów. Jednak nie wszyscy są optymistyczni. Na Reddicie użytkownicy narzekają na wielokrotne opóźnienia premiery z 2021 na 2025. Przy tym obawiają się, że reboot będzie zbyt dziecinny, serwując powtórkę z sezonu ósmego. Inni doceniają nostalgię, pisząc: scena z Bloom i rowerem to powrót do dzieciństwa. Lecz ten sam styl CGI budzi kontrowersje. CGI wygląda ładnie, ale to nie jest moje Winx. Wolę klasyczne 2D. Zaś jeszcze inni: jeśli reboot odda klimat sezonów 1-4 z Trix i Valtorem, to wracam w sekundę. Comic Book zauważa, że reboot jest przystępny dla nowych widzów, ale ryzykuje powtórzeniem fabuły z sezonu pierwszego, co może zniechęcić weteranów. Rainbow stawia na rozmach. Dubbing w 40 językach, w tym polski, nowe lalki od Playmates i kampania marketingowa na poziomie wielu milionów dolarów. Straffi w 2024 powiedział: chcemy połączyć nostalgię z nowoczesnością dla starych i nowych fanów. Ludzie czekają na więcej szczegółów, choć na oficjalnym kanale na YouTube od kilku miesięcy teasowane są nowe materiały, jak behind the scenes, nowe transformacje czy porównania 2D z nowym CGI. Na koniec przyjrzyjmy się kluczowym sezonom, które zmieniły Winx Club. Przy tym być może odpowiemy na pytanie, czego możemy się spodziewać po reboocie. Winx Club przez ponad dwie dekady ewoluował, wprowadzając zmiany w animacji, stylu oraz tonie, które znacząco wpłynęły na odbiór kreskówki. Pierwsze trzy sezony to przez wielu określana złota era Winx, z animacją 2D i dojrzałą fabułą. Budżet wynosił około 500 tysięcy dolarów na odcinek. Transformacje jak Charmix czy Enchantix były szczegółowe, a tła takie jak Alfea pełne detali. Fabuła skupiała się na epickich zagrożeniach z wyraźnym rozwojem postaci. Bloom odkrywająca swoje pochodzenie, czy Layla zmagająca się z żałobą. Fani bardzo doceniali tę spójność. Budżet wzrósł do 700 tysięcy dolarów na odcinek, ale projekty były troszkę prostsze. Wprowadzono Roxy i wątki ekologiczne. Fani krytykowali powtarzalność, ale oglądalność utrzymywała się na poziomie 35 milionów widzów miesięcznie. Sezony 5 do 7 eksperymentowały bardziej z 3D w transformacjach kosztem 800 tysięcy dolarów na odcinek. Efekty były widowiskowe, ale fani narzekali na plastikowy wygląd. Fabuła stała się mniej złożona, a oglądalność spadła do 25 milionów w 2015 roku. Na Twitterze w 2013 roku wysoko oceniany komentarz: Sirenix wygląda jak gra na PlayStation 2. No i oczywiście creme de la creme, sezon 8. Zrezygnował z 2D na rzecz Adobe Animate z budżetem 300 tysięcy dolarów na odcinek. Transformacja Cosmix była prosta, a postacie w porównaniu z poprzednimi sezonami miały dziwny wygląd. Fabuła dla dzieci 4-6 lat była pozbawiona głębi. Ludzie zaczęli tworzyć petycje z prośbami o powrót do klasycznego 2D. Oglądalność spadła do około 15 milionów.
Zapowiedziany na, miejmy nadzieję, że finalnie, 2025 rok reboot w CGI ma budżet 1 miliona dolarów na odcinek z 26 odcinkami po 23 minuty. Reboot ma stawiać na bardziej zespołową dynamikę z równiejszym rozkładem uwagi pomiędzy Winx a Bloom, która tutaj ma nie dominować fabuły, jak było w oryginalnej serii. Zwiastun sugeruje nowe wątki, w tym tajemniczą przepowiednię o smoczym płomieniu i konflikty pomiędzy Alfeą a Chmurną Wieżą, co fani porównują do epickich motywów pierwszych sezonów. W grudniu 2024 Iginio Straffi zdradził, że reboot to początek większego planu z potencjalnym drugim sezonem w 2027 i filmem kinowym w 2028, jeżeli premiera osiągnie sukces. Podobno Rainbow celuje w 20 milionów widzów w pierwszym miesiącu. Te wszystkie zmiany pokazują, jak Winx Club próbowało nadążyć za rynkiem, ale kosztem własnej tożsamości. Fani marzą o powrocie do stylu sezonów 1-4, jak użytkownik Reddita. Reboot w stylu Enchantix? Wróciłbym w sekundę. Merchandising istnieje. Playmates Toys zapowiedziało linię zabawek, które trafią do sprzedaży w 2025, ale sprzedaż jest niższa niż na szczycie. Rainbow podało, że przychody z zabawek spadły o 40% od 2010 roku. Anulowanie przeznaczenie Saga Winx było ciosem. Netflix uznał, że koszty 5 milionów dolarów na odcinek nie równoważą oglądalności, która spadła o 52% w drugim sezonie. Mimo to, jak widać, marka żyje. Zanim pożegnamy Winx, zastanówmy się, dlaczego ta kreskówka była tak ważna. Podobnie jak w przypadku Witch, Winx Club to symbol pewnej epoki. W czasach, gdy większość serii stawiała na męskich bohaterów, Winx pokazały, że dziewczyny mogą być silne, mądre oraz ratować świat, nie rezygnując przy tym z kobiecości. Dla wielu z nas to wspomnienie dzieciństwa. Kolekcjonowanie figurek, zbieranie karteczek, śpiewanie Winx jesteś magią, czy oglądanie odcinków po szkole. Kreskówka na pewno wpłynęła na popkulturę, inspirując inne produkcje. Choć marka ma swoje wady, to jej przesłanie o przyjaźni i odwadze wciąż rezonuje. Ello!